No dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale i dzisiaj znowu w formie pogadankowej. Zrobiłam sobie kawkę, żeby nie zaschło mi w gardle i opowiem Wam dzisiaj o tym, jak rzuciłam studia. To jest temat, którego zażyczyliście sobie po tym, jak zrobiłam Q&A na Instagramie, więc generalnie wbijajcie na Instagrama, jeżeli chcecie być na bieżąco, ale napisała tam wtedy do mnie dziewczyna w tym okienku na pytania, która również zastanawiała się nad rzuceniem studiów i zapytała o moje doświadczenia. A jako że ja uwielbiam dzielić się moimi doświadczeniami i przemyśleniami, jak widać po mojej karierze w internecie, to powstał ten film. Zaczynając od samego początku, nie chwaląc się, ale trochę się chwaląc, ja jestem dość inteligentną osobą i mimo że nie było mnie w szkole przez większość liceum i generalnie większość klasy maturalnej i miałam dość kiepskie oceny, to udało mi się zdać maturę w czołówce mojej klasy, mojej szkoły i tak naprawdę te wyniki pozwoliłyby dostać mi się na każdy uniwersytet na kierunek humanistyczny. To jest błąd popełniony przez 13-letnią Basię przy wybieraniu liceum. Ja generalnie zawsze miałam łatwość do pisania, wszyscy mi mówili, że mam dobre pióro i do dzisiaj tak jest. Ja generalnie jestem z serca humanistką, więc pójście na humana było dla mnie takim naturalnym wyborem. No ale nie przemyślałam tego, że no może mi się jeszcze dużo w życiu zmienić i ten human nie do końca jest moim zdaniem najlepszym kierunkiem liceum, no bo bardzo zamyka tak naprawdę drogę, jakby bardzo zawęża nasze przyszłe pole kariery, studiów i tak dalej. Ja w tamtym momencie rozszerzałam również WOS i historię, ale te przedmioty jakoś mnie nie interesowały, więc ostatecznie napisałam tylko dwie matury rozszerzone, czyli polski i angielski. Te matury poszły mi super, więc to akurat jest props do nauki w liceum, serio. Ja to będę powtarzać do usranej śmierci. Uczcie się do matury. Walić liceum, walić oceny, wszystko, świadectwo z paskiem, iu. Uczcie się do matury, bo matura jest ważna. I ja w tamtym czasie zamierzałam iść na studia humanistyczne, więc te moje dwie matury były absolutnie wystarczające i nie potrzebowałam nic innego. I złożyłam papiery w kilka miejsc, między innymi na Uniwersytet Łódzki, na Warszawski, na Jagielloński. Dostałam się wszędzie, po prostu wymarzony scenariusz. I wybrałam Łódź. Od tamtego czasu jestem generalnie ambasadorką Łodzi. Nie wiem dlaczego miasto mi jeszcze nie płaci, ale Łódź. Łódź to jest najcudowniejsze miasto w Polsce. I tyle powiem, tyle w temacie. I jak już mówiłam, ja z natury jestem taką właśnie artystyczną duszą. Ja miałam dużo do czynienia z teatrem, grałam na instrumentach, śpiewałam. To było dla mnie takie bardzo naturalne i rozważałam pójść do filmówki. Ale ostatecznie stchórzyłam, uznałam, że nie jestem wystarczająco przygotowana i że po prostu nie chcę przez to przechodzić. O egzaminach do filmówki może opowiem Wam innym razem, bo to jest śmieszna rzecz. Ale uznałam, że nie chcę przez to przechodzić, bo nie mam na tyle, po pierwsze umiejętności, a po drugie zdrowia psychicznego. I stwierdziłam, jaki kierunek może sprawić, że będę blisko tego kina, blisko tego teatru, blisko tego filmu, ale jednak nie w filmówce, bo to będzie dla mnie za dużo.
I wymyśliłam sobie filmoznawstwo, co wydawało mi się świetnym pomysłem, okazało się beznadziejnym, bo filmoznawstwo dalej od filmu, kina, teatru być nie mogło. Ten kierunek nie mógł być dla mnie osobiście po prostu większym rozczarowaniem, bo ja tam przyszłam jako młoda pasjonatka filmu, sztuki, aktorstwa, a dostałam w twarz referatem na temat czarno-białych, niemych filmów. I ja wiem, że na studiach to jest tak, że nie zawsze uczymy się do końca tego, co nas interesuje i nie zawsze te przedmioty są super związane z naszym kierunkiem, ale tam mam wrażenie, że przez 99% czasu uczyłam się tego, co mnie nie interesuje, więc tak, dusiłam się na tych studiach. Ludzie z mojego roku też totalnie mi nie podpasowali, ale no hard feelings, jeśli to oglądacie, bo ja też nie byłam za bardzo w mindsetie do poznawania ludzi w tamtym czasie. I to taki właśnie disclaimer, bo wiem od koleżanki, która również rzuciła tamte studia i była ze mną wcześniej na roku, że po tym jak odeszłam, ktoś znalazł mój kanał w internecie i wrzucił link na grupę roku, więc tak, jeżeli to oglądacie, to pozdrówki. Trzeci rok filmoznawstwa na UŁ, trzymajcie się tam. Wracając, te studia były dla mnie porażką, czułam, że się zmuszam, czułam, że nic mnie nie ciekawi, czułam po prostu, że jestem w złym miejscu i właściwie już po 3 miesiącach wiedziałam, że jeżeli jeszcze tydzień będę musiała tam chodzić, to ktoś będzie zbierał moje truchło z ulicy, bo po prostu nie wyrobię. I decyzję o rzuceniu studiów podjęłam bardzo szybko, ale mam wrażenie, że nie była to impulsywna decyzja, bo ta decyzja bardzo długo we mnie dojrzewała i już po prostu po 30. niemym czarno-białym filmie przyszłam do domu taka zaryczana i powiedziałam Staszkowi, że nie ma opcji, ja tego dalej nie robię, bo nie dam rady. I Staszek był kochany, był bardzo wspierający, powiedział, że cokolwiek zrobię, to on będzie mnie wspierał, będzie mi pomagał, jeżeli chodzi o papiery i tak dalej. I gorzej było z moją mamą, bo moja mama bardzo nalegała, żebym ja przynajmniej zdała tą pierwszą sesję i potem zobaczymy, żebym została ten pierwszy semestr do końca. Ale ja już wiedziałam, że ja tych studiów nie skończę, więc szczerze mówiąc nie uśmiechało mi się po prostu wizja nauki do sesji tylko po to, żeby i tak skończyć te studia, jakby i tak ich nie zdać, więc bez sensu sobie narzucać ten stres. Więc postawiłam na swoim i po prostu przestałam przychodzić na uczelnię. Ja nie wysyłałam żadnego pisma o rezygnacji ze studiów ani nic, po prostu przestałam przychodzić na zajęcia i dostałam taki list już po sesji, że z powodu niezaliczenia sesji została pani usunięta z listy studentów, więc nie musiałam załatwiać tych formalności w żaden sposób. I tego samego dnia, kiedy pierwszy raz nie poszłam na uczelnię, spędziłam 4 godziny na OLX-ie, wysyłając moje CV do wszystkich wolnych miejsc w Łodzi. Tak naprawdę. Wysłałam chyba z 30 CV i mam wrażenie, że właśnie przez tą masę CV, jakie rozesłałam, to bardzo szybko dostałam pracę, bo zajęło to chyba mniej niż tydzień i ja już byłam w nowym miejscu pracy, ale potem pojawił się kolejny problem, bo tak sobie żyłam pracując na etacie, ale zniżki studenckie. <laughs> To może brzmieć jak mało istotna rzecz, ale ja mieszkam bardzo daleko od domu w tym momencie i Jadę do domu pociągiem 6 godzin i te bilety nie są najtańsze, więc fajnie byłoby móc je kupować za 50% ceny, a nie za całą. Postanowiłam się wycwanić i zapisałam się w trakcie semestru do szkoły policealnej, takiej zaocznej, że tylko weekendowej. I to było całkiem śmieszne, to była kosmetologia, więc w ogóle kierunek w zupełnie inną stronę, ale uznałam, że dobra, przynajmniej będę miała tą legitymację, więc będę miała zniżki, a zobaczymy, co będzie z tym kierunkiem i no ten kierunek też się okazał niewypałem. Szczerze mówiąc, po prostu ten system zaoczny i generalnie system nie taki typowo uczelniany, tylko właśnie jakichś takich szkół policealnych po prostu nie jest dla mnie, bo no nie wiem, ja się bardziej odnajduję w takim uporządkowanym systemie od poniedziałku do piątku. No i ja bardzo szybko rzuciłam tę szkołę, ale miałam już moją legitymację podbitą na pół roku, więc to był bardzo duży sukces. I pracowałam sobie na etacie, po pracy robiłam gdzieś tam YouTube'a dla moich 3 subskrybentów i było to całkiem fajne doświadczenie, ale zostawało mi bardzo dużo czasu na myślenie o przyszłości. I ja przez długi czas myślałam, że ja na studia nigdy nie wrócę, że po prostu nie trzeba mieć studiów, studia nie są konieczne do życia. Więc myślałam, że albo tych studiów w ogóle nie zrobię, albo będę jedną z tych osób, która wraca na studia gdzieś tam po 30, żeby się kształcić. Ale no nie przewidywałam na pewno aplikowania na studia w tym samym roku. Generalnie ja zawsze byłam sceptycznie nastawiona do studiów i nadal jestem, bo nie uważam, żeby były one potrzebne do życia, nie uważam, żeby były potrzebne do szczęścia, nie uważam, żeby były potrzebne do tego, żeby się nazywać wyedukowanym człowiekiem, ani do tego, żeby mieć dobrą karierę, więc tak, to jest moje podejście do studiów. Ale moja mama i babcia miały dużo inne. Ja tak odkładałam tą decyzję o w ogóle myśleniu o jakim tam kierunku studiów dla mnie, ale w pewnym momencie przyjechałam do domu, moja babcia również wtedy do nas przyjechała i rozmawiałyśmy sobie właśnie przy obiedzie na temat tych moich planów na przyszłość i bardzo mnie namawiały na studia. I moja mama, i moja babcia to są osoby wychowane w takich czasach, kiedy studia były faktycznie taką prestiżową rzeczą, takim czymś, co trzeba było mieć, żeby być uznawanym za osobę, że tak powiem, z wyższych sfer. Studia po prostu wtedy miały dużo większą wartość niż obecnie, bo teraz każdy może skończyć studia, każdy głupi może skończyć taki, wiecie, najprostszy, najmniej wymagający kierunek studiów i mieć ten papier, ale ten papier ma już coraz mniejsze znaczenie w XXI wieku. I one trochę tego nie rozumiały, ja tam próbowałam tłumaczyć tam mój punkt widzenia, no ale one bardzo na te studia naciskały i w końcu moja babcia mnie zapytała, co ja w ogóle chcę robić, co ja sobie wyobrażam, że mogłabym robić do końca życia. I ja tak sobie myślę, kurde, ja nie mam pojęcia. Bo fajnie mi się żyje, teraz jak pracuję sobie na etacie, robię sobie tego YouTube'a, no ale ja sobie nie wyobrażam, żebym miała pracować w gastro do końca życia, no jakby nie ma takiej opcji. A też nie mam za bardzo innych opcji. Więc ja, jak to ja lubię mieć wszystko wypisane. Zrobiłam sobie, słuchajcie, mapę myśli. Wypisałam sobie moje mocne i słabe strony. Wypisałam sobie, jakie zawody mogłabym wykonywać, w czym bym była dobra, jakie mam jakieś tam zalety, jeżeli chodzi na przykład, nie wiem, o kontakty interpersonalne i tak dalej. I w tamtym momencie wpadł mi pomysł na dietetykę. I ja byłam wtedy w recovery po moich zaburzeniach odżywiania, nadal pracowałam nad moją relacją z jedzeniem, pracowałam nad moją relacją z ciałem. To jeszcze nie był jakiś taki super dobry etap w moim życiu, ale już czułam, że to wszystko idzie w dobrą stronę. I to było cholernie trudne. Generalnie zaburzenia odżywiania są cholernie trudne, ale pomyślałam sobie, że gdyby moja przyszła praca mogła pomóc komuś, kto znajduje się w takiej sytuacji, w jakiej ja znajdowałam się obecnie, to to by było świetne. Gdyby moja praca mogła sprawić, że ktoś się poczuje mniej samotny, albo bardziej zrozumiany w tym, co przechodzi, albo dostanie narzędzia do pracy nad sobą, to ja chcę być dietetykiem. I to się stało w mojej głowie dosłownie na przestrzeni kilku dni, ale od tamtej pory miałam takie okej, będę dietetykiem. Tylko jak to zrobić? To nie było takie proste. To była świetna myśl i dobry pomysł na siebie, ale ja nadal byłam humanistką, bez matury z biologii i chemii, generalnie bez żadnej znajomości biologii i chemii. No i byłam trochę w dupie. I w tamtym momencie stwierdziłam, że zacznę szukać uniwersytetów, które mogłyby mnie przyjąć bez tej matury z biologii i chemii, albo przynajmniej, żeby ta matura nie była obowiązkowa. No i tak znalazłam Uniwersytet Łódzki. Ja już w tamtym czasie mieszkałam w Łodzi, więc to było mi mega na rękę i jeszcze pracowałam w miejscu, które było bardzo blisko uniwersytetu, więc no to było świetne. Uniwersytet Medyczny w Łodzi ma taką dziwną zasadę, jeżeli chodzi o przeliczanie punktów, przynajmniej w przypadku dietetyki, że ta biologia i chemia liczy się dokładnie na tym samym poziomie, w sensie jeżeli chodzi o punkty, jak na przykład mój polski i angielski. Więc ja, mając 100% z matury rozszerzonej z polskiego i tam chyba 96% z angielskiego, miałam już praktycznie 400 punktów takich dodatkowych. I dzięki temu udało mi się w ogóle dostać na ten kierunek i udało mi się przebić tym moim wynikiem wszystkie osoby, które miały tą maturę rozszerzoną z biologii i chemii albo biologii i chemii. Dostałam się na studia, wszystko było pięknie i miło, dopóki nie pojawił się materiał i nagle się okazało, jak bardzo jestem do tyłu, bo w jeden semestr musiałam nadrobić nie tylko jakby całą tą wiedzę z tego jednego semestru, ale też 3 lata do tyłu rozszerzonej biologii i rozszerzonej chemii, co było dla mnie totalną masakrą i ja nie jestem w stanie zliczyć nawet, ile godzin spędziłam rycząc nad notatkami. Miałam zeszyt, szczególnie zeszyt od chemii, miałam taki pofalowany, że większość kartek była taka lekko jakby zgnieciona, bo kapały mi na nie łzy w ogromnych ilościach i te kartki się tak gięły. Mój egzamin z chemii to jest w ogóle moja największa trauma studencka, bo ja ten egzamin pisałam 4 razy i gdybym go nie zdała za tym 4. razem, to musiałabym wziąć warunek. I to była masakra. Ja na pierwszym terminie wyszłam nie pisząc na tej kartce nic, bo poziom mojej wiedzy był taki, że uznałam, że nie ma sensu. To był w ogóle egzamin pisemny na 3 godziny.
wszystkie zadania otwarte i tak dalej, a ja bym ledwo napisała egzamin ABCD, umówmy się, więc to była dla mnie totalna, totalna porażka. Na drugim terminie napisałam już coś tam, coś tam, ale nadal miałam chyba 5 punktów. Przed tym czwartym terminem osiągnęłam po prostu dno dna, jak się poryczałam w pokoju mojej korepetytorki, mówiąc, że ja nawet nie rozumiem, co ona mi próbuje wytłumaczyć, ale ostatecznie zdałam. Było to ciężkie, ale zdałam. I studiuję sobie nadal i mimo tego ogromnego stresu przed każdą sesją i moich wybitnych braków, które ciągle muszę uzupełniać, jakoś nie mam ochoty rzucać tych studiów. Co jest w sumie zabawne, bo poprzednie studia rzuciłam dosłownie z powodu kilku referatów o niemych filmach, ale tym się właśnie moim zdaniem różnią studia z musu od studiów z powołania. Na moim nowym kierunku poznałam masę cudownych ludzi, mam super grupę znajomych, z którymi od razu praktycznie załapałam kontakt i generalnie super mi się studiuje i to wszystko bym przegapiła, gdybym postanowiła dopchnąć to filmoznawstwo do końca tylko po to, żeby mieć papier. Podsumowując cały ten mój długi wywód, nie ma co marnować życia, bo mamy je tylko jedno. Jeżeli czujesz, że się dusisz na studiach, jeżeli czujesz, że przed każdym wyjściem na uczelnię masz po prostu ochotę palnąć sobie w łeb, jeżeli jest ci tam źle, jeżeli się męczysz, rzuć studia. Po prostu. To nie jest takie trudne. I teraz będzie, że influencerka namawia widzów do rzucania studiów. Nie, nie, nie. Ja namawiam do korzystania z życia, bo studia są super, ale to muszą być studia dla Was. Jeżeli czujecie, że ten kierunek nie jest dla Was, jeżeli czujecie, że nie realizujecie się, nie jest to w ogóle związane z Waszymi pasjami, jeżeli to, czego się uczycie, Was w ogóle nie interesuje, to jakby po co? Po co mieć ten papier w dziedzinie, która Was nie obchodzi? Jeżeli przedmiot Waszych studiów Was nie obchodzi, to prawdopodobnie nie będziecie chcieli pracować w tej dziedzinie do końca życia. To po co wam studia w takim razie? Jesteśmy przed 30, jesteśmy młodzi, mamy czas na popełnienie błędów, mamy czas na to, żeby się uczyć. XXI wiek, nie musimy mieć studiów do życia. Koniec końców my wcale nie dążymy do posiadania skończonych studiów, tylko do tego wszystkiego, co za tym idzie, czyli do jakiegoś tam posiadania kariery, posiadania pieniędzy i tak dalej. A to można zdobyć na milion różnych sposobów i studia są na samym końcu tej listy. Także jeżeli macie znajomego, który nie jest szczęśliwy na swoich studiach albo rozważa rzucenie studiów, to koniecznie wyślijcie mu ten film, a jeżeli chcecie podzielić się swoimi własnymi historiami dotyczącymi studiowania albo rzucania studiów, to koniecznie piszcie w komentarzach. I to tyle ode mnie. Jeśli podobało Wam się słuchanie mojego gadania, to koniecznie zostawcie mi lajka, subskrypcję i komentarz, a my widzimy się za kilka dni w kolejnym filmie. Bye!